Długo wyczekiwana premiera G T A sześć. <clears throat> A nie, jeszcze nie. Podczas gdy gracze czekają z niecierpliwością na kolejną odsłonę chyba najpopularniejszej serii gier na świecie, bo kto o G T A nie słyszał, konkurencja nie śpi. I chciałbym powiedzieć w tym miejscu, że na horyzoncie jest tytuł mogący konkurować w bezpośrednim starciu z Grand Theft Auto, ale jednak muszę być szczerym. I niestety, bo konkurencja zawsze jest dla konsumentów dobra, należy powiedzieć, że G T A ciągle zdaje się być na szczycie gangsterskich gier z otwartym światem, a do odebrania korony naprawdę bardzo daleko. Są takie serie, które klimatem i rozgrywką nawet przeganiają G T A, na przykład seria Mafia z naciskiem na pierwszą i drugą odsłonę, Sleeping Dogs czy pod pewnymi nie do końca zdającymi się wytłumaczyć względami Saints Row, choć to nowe Saints Row to nie bardzo. Ale mimo wszystko musimy się zgodzić, że na rynku lider jest jeden i to inne gry podobne do G T A nazywamy grami G T A podobnymi, a nie odwrotnie. Jednak nie jest wcale tak, że gry mające gangsterskie zacięcie i być może nawet i ciekawy zamysł nie powstają. Powstają i jest ich całkiem sporo i mimo znacznie niższego budżetu zdają się mieć na siebie pomysł nie gorszy niż Grand Theft Auto, a pozorne wady wynikające ze wspomnianego ograniczenia budżetem ostatecznie mogą przerodzić się w zalety, bo nie każdy chce gry na osiemdziesiąt godzin, otwartego, lecz często pustego świata i powtarzalności na każdym kroku. Są po prostu osoby, które G T A pięć już dawno znudziło, a sentymentem darzą na przykład starsze odsłony, które są bardziej prymitywne pod kątem mnogości mechanik, ale za to zyskują za sprawą niepowtarzalnego klimatu i chyba sentymentu. Ale o czym ja w ogóle mówię? Otóż w ostatnim czasie natrafiłem na ciekawe gry, na które jako fan gangsterskich opowieści zwróciłem uwagę.
So you wanna be a criminal, do ya? <laughs> Game on!
Zacznijmy od zapowiedzi, której zabrakło w naszym filmie dotyczącym premier dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, a która to pojawiła się podczas tegorocznej gali The Game Awards. Crime Boss Rockay City przykuło uwagę graczy za sprawą wyjątkowo, jak na gry jednak średnio budżetowe, gwiazdorskiej obsady. W trailerze możemy dostrzec takich aktorów jak Michael Rooker, Chuck Norris, Kim Basinger, Danny Glover, Danny Trejo czy wcielający się w główną rolę Michael Madsen. Przyznacie, że obsada naprawdę robi duże wrażenie, a jeśli dodamy do tego, że gra przez warstwę audiowizualną wielu graczom przypomina G T A Vice City, powiem tak. Gra może być powiewem świeżości, albo przynajmniej ciekawym doświadczeniem i nie chodzi tu tylko o fanów oczekujących na nowe Grand Theft Auto, ale po kolei. Za produkcję odpowiedzialne jest In-Game Studios, a Crime Boss zdaje się być pierwszą poważną produkcją w wykonaniu deweloperów. Tytuł jest pierwszoosobową grą akcji, a rozgrywka opierać się będzie na zdobywaniu wpływów w mieście. Właśnie Miasto Rockay City. Miejsce niezbyt przyjazne do zamieszkania, a to dlatego, że znajduje się ono pod silnym wpływem środowiska przestępczego, a różne gangi próbują przejąć władzę nad kolejnymi terenami i biznesami. Na początku opowieści umiera król metropolii. Zapowiada się ciekawy do zgłębienia ustrój polityczny, a gracz wciela się w Travisa Bakera, w tej roli Michael Madsen, i próbuje zasiąść na tronie Rockay City. Brzmi odrobinę sztampowo, ale sam zarys opowieści nie jest najważniejszy. Najistotniejsze będzie poprowadzenie fabuły. Wyborna obsada to jedno, ale pytanie brzmi, czy scenarzyści pozwolą aktorom zagrać dobrze napisane role. Jeśli tak, to fabuła powinna zainteresować. Z chęcią zagram w taki gangsterski film klasy B. Jednak pytanie brzmi jeszcze, jak będzie wyglądała struktura samej rozgrywki. Mam nadzieję, że będzie to pełna zwrotów akcji opowieść, pozbawiona tak znienawidzonej już przeze mnie w ostatnich latach powtarzalności. Zapewne będziemy przejmować kolejne dzielnice miasta, likwidować bossów konkurencyjnych ugrupowań o podejrzanym profilu działalności, ale właśnie, oby twórcy nie poszli śladami ekipy Hangar trzynaście i nie zrobili ze świetnej gry gangsterskiej, jaką były Mafia jeden i dwa, symulatora przejmowania dzielnic i robienia w kółko tego samego, co mogliśmy zaobserwować w Mafii trzy. I nie mówię, że Mafia trzy była tragiczna, bo przeszedłem ją i bawiłem się całkiem dobrze, ale w poprzednich częściach bawiłem się jednak nieporównywalnie lepiej i liczę, że In-Game Studios zrobi krok w dobrym kierunku. Ale oprócz rozgrywki i obsady mamy jeszcze coś, na co zwrócili uwagę gracze. W sieci roi się od komentarzy typu cały budżet poszedł na aktorów, a graficznie mamy dwa tysiące dziesiąty rok. I powiem tak, gra nie jest zachwycająco piękna, ale czy to jest element, który wpłynie na waszą ewentualną decyzję o zakupie, musicie odpowiedzieć sobie sami. Ja w grę na pewno zagram i pewnie wrócę, jeśli nie z recenzją, to przynajmniej z jakimś podsumowaniem. Niemniej gra wydaje się naprawdę ciekawym projektem i nie mogę się już doczekać premiery. No i jest jeszcze coś, a mianowicie gra otrzyma tryb dla pojedynczego gracza, ale również możliwość zabawy w koopie dla maks czterech graczy. Fani wspólnego napadania na banki i rozróby z przyjaciółmi powinni więc zacierać ręce. Data premiery została wyznaczona na dwudziestego ósmego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Wtedy to pojawić ma się wydanie na pecety. Wersje na PlayStation pięć oraz Xbox Series mają zostać ogłoszone w przyszłości. Miejmy nadzieję, że w niedalekiej. Ale to nie wszystko, bo jest jeszcze sto siedemdziesiąt jeden, czy tam jeden siedem jeden. Nie wiem, ale mowa tu o grze do złudzenia przypominającej takie G T A cztery, z tym, że akcja dzieje się najprawdopodobniej gdzieś w Brazylii. Tytuł od siedemnastego listopada jest dostępny w ramach wczesnego dostępu na Steam i zbiera pozytywne oceny. Za tytuł odpowiedzialne jest studio Beta Games Group i wszystko wygląda naprawdę bardzo ciekawie. G T A w południowoamerykańskiej stylistyce i klimacie wydaje się być dobrym pomysłem, tyle że nie wiemy o produkcji zbyt dużo. Ewentualna data premiery jest najprawdopodobniej niezwykle odległa, gdyż to, co otrzymujemy obecnie do ogrania, to bardzo niewiele, choć nie można odmówić grze potencjału i przyzwoitego zrealizowania tego, co gra już posiada. Możemy już przebierać swoją postać, wejść do mieszkania, kryjówki, pobawić się w uciekanie policji, powalczyć na ulicy i pojawiają się pierwsze misje, takie jak Misja dostawcy na przykład. Jednak w grze nie ma jeszcze żadnych misji fabularnych, żadnych przerywników filmowych. Gra jest więc na bardzo wczesnym etapie, ale widać silną inspirację serią G T A, więc takie misje na pewno się pojawią. Może gdy oglądacie ten materiał, już się pojawiły, bo twórcy ciągle udostępniają aktualizacje, ale wszystkiego jest jednak niewiele. Gra nie pokazała jeszcze, jaki ma na siebie pomysł, ale gdy tylko się to zmieni, to na pewno wrócimy do tematu. Na G T A sześć jeszcze sobie poczekamy, choć mam nadzieję, że niedługo. Na jeden siedem jeden poczekamy na pewno znacznie dłużej, ale takie Crime Boss już niedługo wpadnie w nasze ręce. Dajcie znać w komentarzach, na jaką grę gangsterską czekacie i jaka jest waszą ulubioną, z którą spędziliście najwięcej czasu. Być może zrobimy niedługo takie podsumowanie najlepszych gangsterskich przygód w grach. Tymczasem do zobaczenia.